Nie lubię tego słowa do walki, do, do tego, żeby niwelować stres, bo nie chcemy walczyć ze stresem. Jeżeli będziemy podchodzili do tego, że chcemy z nim walczyć, to budujemy kolejne napięcie. Witam w trzecim podcaście pod tytułem Wyzdrowienie przez wyciszenie. Wyciszenie układu nerwowego. W pierwszym podcaście mówiłem o tym, co nas zanieczyszcza, co powoduje, że jesteśmy mocno zestresowani. W drugim e, omawiałem, na co e, stres e, bardzo źle wpływa, jak zaburza naszą homeostazę, naszą równowagę e, psychiczną, jak i fizyczną. Mm, a dzisiaj chciałbym powiedzieć, jak sobie z tym poradzić, jak niwelować ten stres. Myślę, że ten, ten odcinek będzie najciekawszy, gdyż będzie pozytywny. W poprzednich omawialiśmy bardziej te negatywne aspekty stresu, a dzisiaj będę mówił o tym, jak sobie z tym radzić. I myślę, że najlepiej jak e, przejdziemy sobie taki rytm dobowy, taki dzień. Mm, zaczniemy od tego, jak rano się budzimy, jak rano wstajemy. A czy nastawiamy budzik tak na ostatnią sekundę, żeby się obudzić, szybko zerwać i lecieć do pracy? To nie jest wskazane. Ja tutaj polecam, żeby dobrze mieć taką godzinkę między tym, jak budzik zadzwoni, a tym, zanim wyjdziemy z domu. Na ten rozruch. Na to, żeby wykonać, żeby się porozciągać w łóżku. Żeby nawet jak nam nie jest do śmiechu, tak się troszeczkę przymusić do tego, żeby się uśmiechnąć, gdyż napięcie tych mięśni wysyła już sygnał do mózgu, że dzieje się coś przyjemnego i no ten uśmiech będzie nam później bardziej chętniej towarzyszył w ciągu dnia. Po tym jak się rozciągniesz, a odpowiednio wstaniesz z łóżka, ale o tym będziemy jeszcze mówić. Warto się jest przejść do łazienki. Myślę, że i tak każdy to zrobi, ale mm, w takim innym celu, żeby popatrzeć do lustra i uśmiechnąć się samemu do siebie. Na początku może się to wydawać dziwne, takie głupie. Ja pamiętam, jak o tym słyszałem, to wstydziłem się sam przed sobą spojrzeć sobie w oczy i śmiać się do siebie. Dziwne to było, ale zabawne. Jak to w końcu zrobiłem, zacząłem się śmiać jakby tak troszeczkę z głupoty, że sam do siebie się śmieję, ale zauważyłem, że przyniosło to efekt na cały dzień, poprawiło mój humor. Także e, śmianie się z własnej głupoty jest fajną rzeczą. Mm. <clears throat> Ale to jest, tutaj chodzi o ten uśmiech do siebie. I to jest jakby kolejna rzecz, którą rano robimy. Następnie e, dobrze jest napić się ciepłej wody. Nie zimnej. Kubek Gorącej, tak, no, żeby się nie poparzyć, żeby ona tak w miarę ciepła była, żeby rozgrzała usta, żeby rozgrzała przełyk, żeby rozgrzała żołądek, żeby to, co zastane w nocy, jeżeli chodzi o układ pokarmowy, mm, się rozgrzało, rozluźniło. Gdyż ciepło rozluźnia. Ciepło jest bardzo lecznicze. A ten czas, ta godzina po to, żebyśmy się nie spieszyli, żebyśmy zdążyli w domu zjeść śniadanie, <clears throat> żeby to nie była kawa, tylko żeby to był posiłek wartościowy, mm, najlepiej białkowy, a żeby był ten czas na to, żeby się ubrać. No i dobrze by było jeszcze piętnaście minut poświęcić na jakieś ćwiczenia rozruchowe. A, a tak naprawdę na początek wystarczy nawet pięć, żeby się nie zniechęcać. Nawet jak to będzie minuta, dwie na początek, to jest super start. A jak cię to nie zniechęci, to za każdym razem będziesz chciał sobie o troszeczkę przedłużyć te ćwiczenia, które też bardzo dobrze wpłyną na twoje, twoją postawę fizyczną, a zarazem i na psychikę. Kolejna rzecz, e, czego nie rób, jak się budzisz. Nie włączaj telefonu. Nie, znaczy telefon może sam sobie być jako taki włączony, ale nie sprawdzaj maili, nie patrz na portale społecznościowe. Tam nie ma na razie nic ciekawego dla ciebie. E, a to są tylko bodźce, które nie są wskazane. Więc jak y, dostosujesz się do tego i wykonasz to naprawdę przez tydzień na początek, że nie zajrzysz do telefonu i wstaniesz, tak jak mówiłem, ten, według tej instrukcji, którą przed chwilką mm, ci przekazałem, zobaczysz po tygodniu już efekt, że się czujesz lepiej, że będziesz się czuł bardziej zrelaksowany, zrelaksowana. Mm. Ćwiczenie, yy, tak jak mówiłem, po to, żeby porozciągać mięśnie, żeby rozruszać stawy a, i kolejne, lepsze przekrwienie. Mm, tak naprawdę możesz sobie poskakać, pajacyki porobić. Skacząc, poruszasz układ limfatyczny, e, mózg się troszeczkę porusza, to też jest bardzo korzystne dla niego, e, zostanie dokrwiony. No dobrze, następne co, wychodzisz z domu, e, jeżeli godzinę wcześniej wstałeś, możesz też te pięć minut, dziesięć minut wcześniej wyjść z domu i nie spieszyć się do pracy. Obojętnie, czy jedziesz autem i musisz stać w korkach, czy biegniesz na przystanek autobusowy, albo idziesz. Są tacy, którzy mówią, że im tramwaj uciekł, a inni, którzy przyznają się do tego, że się spóźnili na ten tramwaj. Więc nie spóźniajmy się. Wstańmy wcześniej.
Skoro e, mówimy o no, drodze do szkoły, czy tam drodze do, do, do pracy, siedząc e, w aucie, możesz sobie puścić, owszem, jakiś podcast. Tylko odłóż ten telefon tak, żeby nie patrzeć na niego, żebyś tylko słuchał, co jest do powiedzenia. Czy to będzie podcast, czy to będzie muzyka, e, nie ma znaczenia. Tak naprawdę y, to jest coś tak jak zakaz korzystania z nawigacji. Możesz jej słuchać, ale nie powinieneś patrzeć na telefon, bo y, odwraca to twoją uwagę od tego, na czym powinieneś być skupiony, czyli od, e, od prowadzenia samochodu. A jeżeli skupiasz się na dwóch rzeczach naraz, to znowu dostarczasz sobie za dużo bodźców, które powodują po prostu stres. A przyjeżdżasz do pracy i kiedy jechałeś i słuchaj sobie tylko tej muzyki, przyjeżdżasz zrelaksowany. Natomiast kiedy wstałeś za późno, kiedy w aucie patrzyłeś na telefon, a kiedy się spieszyłeś, no już chyba słuchając tego widzisz, czujesz tą różnicę. Więc warto to naprawdę wprowadzić w życie. W pracy, no cóż, na, nie na wszystko masz wpływ. To, że jest tak dużo tych maili, trzeba na nie odpowiedzieć. E, to, że masz jakąś inną pracę do wykonania, czy pracujesz w terenie, e, czy jako przedstawiciel musisz jeździć, no to już jakby każdy charakter pracy ma inne wymogi, natomiast no tam trzeba im sprostać. Ale jeżeli wykonasz te wszystkie czynności rano, o których mówiłem, to zauważysz, że te czynności, te obowiązki w pracy przyjdą ci dużo łatwiej i z większą przyjemnością, tak. Po pracy. No dobrze, zostańmy jeszcze w pracy. W pracy możesz, e, kiedy naprawdę jest tego już za dużo, kiedy skumuluje się ten stres, kiedy poczujesz to napięcie w głowie, na karku, e, możesz sobie wykonać jakieś techniki relaksacyjne. Najprostsza, począwszy od e, technik oddechowych. Można, są e, automasaże, można sobie głowę pomasować, mm, ale to jeszcze też będziemy o tym rozmawiać. A po pracy znowu myślisz, pęd, szybko do domu, bo jest znowu coś do zrobienia. Nie ucieknie. Nie trzeba się spieszyć. I tak będziesz stał w korku, i tak będziesz stał w korku, więc czy się będziesz denerwował, czy nie, e, nie masz wpływu na to, co się dzieje dookoła ciebie. Masz jedynie wpływ na to, jak będziesz to spostrzegał. Więc e, tak jak to powiedzenie, że każdy kij ma dwa końce, Tak i każda sytuacja. Możesz na nią patrzeć e, z tej ciemnej strony, a możesz na nią popatrzeć z tej jasnej strony. I nie ma tak, że coś jest tylko złe, że coś jest tylko negatywne. To jest kwestia, jak będziesz do tego podchodził, podchodziła. Mm, po powrocie do domu warto sobie usiąść. Nie rzucać się od razu w wir kolejnych obowiązków, bo muszę to, bo muszę tamto. Pięć minut. Usiąść sobie, zrelaksować się, położyć głowę na poduszce, nie włączać telewizji, nie włączać telefonu, nie scrollować tych kolejnych a, filmików na social mediach, tylko odpocząć. Mózg potrzebuje relaksu, potrzebuje się ponudzić. To jest nam potrzebne do, nie lubię tego słowa, do walki, do, do tego, żeby niwelować stres, bo nie chcemy walczyć ze stresem. Jeżeli będziemy podchodzili do tego, że chcemy z nim walczyć, to budujemy kolejne napięcie. A jeżeli podejdziemy do tego łagodnie, no to będziemy łagodzili wszystkie objawy stresu. Tylko do tego trzeba oczywiście czasu. Zacznijmy małymi kroczkami, ale do przodu, gdyż jak będziesz siedział na ławce i myślał o tym, co zrobić, to tak będziesz siedział, siedziała. Jeżeli nawet nie wiesz, dokąd iść, ale ruszysz i idziesz przed siebie, to gdzieś cię pokieruje i do, dotrzesz do swojego celu. Także działanie, działanie i jeszcze raz działanie. Życie potrzebuje ruchu. Co jeszcze odradzam? Mm, oglądanie telewizji. E, teraz jest świetna pora roku, bo jest lato, więc zamiast sobie włączyć telewizję do y, relaksu, wychodzisz na zewnątrz. Nawet pójście do okna, popatrzenie na niebo, na chmury, na przelatające ptaki, na ćwierkot ptaków, szum drzew. A możesz iść się przejść, przewietrzyć. Na zewnątrz to powietrze, nawet jeżeli jest zanieczyszczone, zawsze jest lepsze niż w domu. Także kolejna rzecz jeszcze właśnie, wietrzenie. Trzeba wietrzyć mieszkanie, żeby nie siedzieć w tym mieszkaniowym smogu tak zwanym, który też powoduje napięcia stresowe. Gimnastyka. Mm, to jest też. Rano o porannej gimnastyce mówiłem. Kto ma czas po pracy, tak z dwa, trzy razy w tygodniu, dobrze, żeby wychodził na dłuższe spacery. Uprawianie sportu jak najbardziej dla każdego, kto co woli, natomiast wyczynowy sport nie jest dobry dla naszego zdrowia, a jest także stresogenny. Natomiast długie spacery, energiczne spacery jak najbardziej. Mm. Do niwelacji stresu herbatki ziołowe, melisa, rumianek, mięta.
O spacerach mówiłem, o gimnastyce mówiłem. Jeżeli chodzi o wyciszenie, to bardzo dobre są medytacje. W gabinecie spotykam się z ludźmi, którzy mówią mi, że nie potrafią się wyciszyć. To znowu za duże oczekiwania. Nie musisz się starać od razu wyciszać. Wystarczy, że sobie siądziesz i przestaniesz się bodźcować dodatkowymi e, sprawami. Same myśli są już wystarczającym bodźcem stresogennym czasami, ale pogódź się z tymi myślami. Usiądź sobie i nie walcz z nimi, nie staraj się ich odrzucić, po prostu je przepracuj. Mm, przyjmij je do siebie, a polubię. One i tak już są i możesz tylko wspomóc je w tym, żeby stały się łagodne, a żeby ci nie sprawiały przykrości i stresu. Także znowu przy, yy, wracamy do tego, że rzeczy są, tak czy inaczej. Kwestia jest, jak do nich podejdziesz, jak na nie będziesz patrzył. Mm, czym się jeszcze można odstresować? Kąpiele. Jeżeli masz prysznic, no to ciepły prysznic. Woda sama w sobie już jest oczyszczająca, więc jak wejdziesz sobie po takim ciężkim dniu pracy pod prysznic, poczujesz ulgę. Jeżeli masz więcej czasu i masz wannę, to dobrze sobie też nie za gorącą wodę, e, oczywiście cieplejszą od temperatury ciała, żeby nie parzyła za bardzo, i szklankę soli. Obojętnie, no może nie całkiem obojętnie, nie używałbym tych zwykłych białych, ale każda sól kamienna, himalajska, e, kłodawska, najlepsze sole na świecie, które dostarczają bardzo dużo minerałów. Jest jeszcze coś takiego jak sól Epsom, Epsom, przepraszam. E, jest to magnez, e, który najlepiej wchłania się przez skórę. Sportowcy po wyczynowych, po, ogólnie po zawodach, często kąpią się właśnie w soli Epsom, żeby dostarczyć magnezu do wycieńczonych, wyczerpanych mięśni. I to jest dużo lepsze źródło niż e, łykanie tabletek z magnezem. Oczywiście trzeba mieć wannę. Hmm. Słodkości. Jeżeli e, chcesz sobie zjeść coś słodkiego, a, a pożywnego, które doda ci energii, to polecałbym tutaj gorzką czekoladę, taką minimum siedemdziesiąt procent. Ze słodkim trzeba być ostrożnym. E, słodkości dodają czasami trochę energii. Znaczy zazwyczaj dodają, ale to jest taki szybki wyrzut, ale szybki spadek. A przy gorzkiej czekoladzie tego nie ma. Także możliwości jest bardzo dużo, żeby się zrelaksować. Ważne, żeby to robić. Ważne, żeby znaleźć na to czas, żeby przestać gonić za Tak naprawdę naszymi własnymi wymaganiami. One nie uciekną, nie musimy sprostać wszystkim wymaganiom, a, a jak będziemy je wolniej i spokojniej <clears throat> jakby uzyskiwać, czy wolniej i spokojniej będziemy dochodzić do naszych celów, będziemy je dużo bardziej celebrować, będziemy a, dużo bardziej się z nich cieszyć. A według powiedzenia, co nagle to po diable, mm, tak i z marzeniami na te, na które trzeba sobie dłużej zapracować, dużo bardziej cieszą. I natura taka po prostu jest. Nawet patrząc na owoce, które są wydawane jesienią, jabłko jesienne smakuje dużo lepiej niż jabłko wczesne. To jesienne jest bardziej soczyste, bardziej słodkie i to przekłada się na całe życie, na wszystko, co robimy w naszym życiu. Także zachęcam wszystkich do relaksu, do odpoczynku, do nudy, do tak zwanego nothing boxa. Mężczyźni to gdzieś mają wrodzone, czasami potrafią się zapatrzyć w jakiś punkt i o niczym nie myśleć. To jest taka forma medytacji nieświadomej. Mm, ale to można sobie wypracować. To jakby tutaj, żeby to nie zabrzmiało szowinistycznie, także i kobiety mogą. E, jesteśmy przecież wszyscy ludźmi i wszystkim nam wszystko to samo się należy. Także dużo zdrowia, dużo odpoczynku, relaksu, bo na bodźce stresogenne będziecie tak czy tak wystawiani, a żeby sobie z nimi dobrze radzić, trzeba odpocząć, poleniuchować troszeczkę, wyłożyć się na łące, słomka trawy między zęby i popatrzeć sobie w chmurki, jak przenikają. Tak po prostu pobyć trochę dzieckiem. Przypomnijcie sobie, jak byliście dziećmi, jak lubiliście się właśnie ponudzić, gdzieś poleżeć, pofantazjować. To jest najlepsza forma relaksu. Także do tego Was zachęcam. A jak już będzie naprawdę e, mocno stresująco, to zachęcam do kolejnych filmików, w których będziemy nagrywać, jak sobie poradzić z takim stresem, z takim napięciem, które już mm, jest naprawdę odczuwalne fizycznie. Także zapraszam do następnego i do zobaczenia. Wyzdrowienie, rozluźnienie, do wyzdrowienia przez rozluźnienie. Mariusz Bielicki. Do zobaczenia.